Dorota Gawryluk, witam Państwa w programie Lepsza Polska. Nie da się naprawić rzeczywistości bez naginania, a nawet łamania prawa, mówi publicznie premier. Znani prawnicy łapią się za głowę, opozycja bije na alarm, ale Donald Tusk tłumaczy, że tak wygląda demokracja walcząca. I nic go nie zwalnia z obowiązku działania. I rzeczywiście, bo kto ma zabronić władzy tej czy następnej przekraczania kolejnych granic? Trybunał Konstytucyjny? Podobno nie istnieje. Sąd Najwyższy? Też słyszymy, że choć jest, to go nie ma. Autorytety? Gdzie te nazwiska? To co nas czeka, gdy wszystkie bezpieczniki zostaną wyłączone? O tym dzisiaj w programie. A w studiu, proszę Państwa, Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu, jeden z liderów Konfederacji. Witam pana, panie marszałku.
Dobry wieczór pani, dobry wieczór państwu.
Prosto z Sejmu.
Tak jest.
Młody, przystojny, wygadany, ale nie kandyduje na prezydenta, bo jak rozumiem, kolega chciał bardziej.
Konfederacja ma jako pierwsza kandydata na prezydenta i ma dobrego kandydata na prezydenta, dobrego na trudne czasy, dlatego że idzie czas spowolnienia gospodarczego, duże firmy rozpoczęły już zwolnienia, a my wystawiamy przedsiębiorcę, który odnosi sukcesy w biznesie.
Sam pan powiedział, że chciał spróbować, to dlaczego nie? Nie było prawyborów. Kiedyś był taki Stanisław Dobrzański, chyba się nazywał, prawda, z PSL-u, który mówił, że chce spróbować w biznesie.
Panie redaktor, nie zazdroszczę rywalom. Znamy się ze Sławomirem Mentzenem od wielu lat. Wiem, że jest stały w poglądach, pracowity, uparty w tym, co robi i nie zazdroszczę rywalom. To będzie trudna kampania i myślę, że Konfederacja, tak jak w poprzednich wyborach, poprawi swój wynik, zdobędzie nowych wyborców i pokaże, że jest potrzebnym elementem systemu politycznego.
Tak, a to nie jest jakaś biała flaga, jednak biała flaga, no bo jednak pan już kandydował, miał pan dobry wynik, a tutaj jest zupełnie ktoś nowy, kto też no, nie poprowadził partii do zwycięstwa, jeśli chodzi o wybory parlamentarne.
Ja nie zadeklarowałem, panie redaktor, że nie będę już nigdzie kandydował.
A nigdzie, to gdzie pan będzie kandydował, skoro nie do Pałacu Prezydenckiego?
No przed nami kolejne wyzwania. Po tych wyborach prezydenckich będą kolejne. Po tych wyborach prezydenckich będą wybory parlamentarne w 2027 roku. Cały czas mam bardzo dużo obowiązków jako wicemarszałek Sejmu. Tutaj przyjechałem praktycznie prosto z prowadzenia obrad. Zastąpił mnie wicemarszałek Zgorzelski, którego przy okazji pozdrawiam. Naprawdę nie brakuje pracy i to nie jest tak, że w takiej partii jak Konfederacja jedna osoba musi brać na siebie wszystkie obowiązki. Nas jest na szczęście jako liderów trochę więcej. Posłów mamy po ostatnich wyborach też więcej dzięki większemu zaufaniu wyborców. Myślę, że idziemy do przodu, umiemy się dzielić rolami, pokazujemy to i to jest istota sprawy.
Panie marszałku, chcę rozmawiać trochę szerzej o tym, co się dzieje w Polsce. To było tylko zagajenie, jeśli chodzi o wybory prezydenckie, bo one dopiero przed nami.
A czy ta zapowiedź premiera, że nie da się inaczej naprawić rzeczywistości niż przez naginanie i łamania prawa, pana bardzo niepokoi, czy śmieszy, straszy? Czy to jest dla nas wszystkich niebezpieczne takie słowa?
Mam przede wszystkim déjà vu, bo to mi przypomina znane sprzed kilku lat deklaracje niektórych polityków zbliżonych do PiSu o tym, że prawo prawem, ale ponad tym jest jeszcze racja stanu, wola polityczna i tego typu rozważania. To jest męczące, że co chwilę do władzy przychodzi ekipa, która uważa, że ich racja jest najbardziej słuszna i w związku z czym tak naprawdę dorobek poprzedników się nie liczy, normy prawa można wykręcać jak kota ogonem i tak naprawdę wszyscy mają im się podporządkować. Nie podoba mi się to, nie zgadzam się na to.
A kto w takim razie może powstrzymać władzę? No bo w momencie, kiedy był PiS, to była Unia Europejska, która jednak działała, która powstrzymywała. Była silna opozycja, a dzisiaj państwo jesteście słabi, jesteście bardzo słabi. Nie widzę jakichś mocnych protestów. Pamiętam protesty opozycji w Sejmie w 2016 roku, gdzie cała opozycja stawała i mówiła: nie, nie pozwalamy wykluczyć z obrad Sejmu pana posła Szczerby. A dzisiaj? Co pan zrobi, żeby powstrzymać łamiących prawo?
Pani redaktor, miarą słabości nie jest hałaśliwość. Proszę zwrócić uwagę, że opozycja, kiedy rządził PiS, była hałaśliwa, robiła dużo manifestacji różnego rodzaju, tylko absolutnie nic z tego nie wynikało. Rząd PiSu, dopóki nie upłynęła kadencja, po prostu robił co chciał. Obecny rząd jest dużo słabszy, bo nie ma po swojej stronie prezydenta. Uważam, że dla dobra Polski następny prezydent nie powinien być z tego obozu, który obecnie rządzi, bo mam wrażenie nieodparte, że oni naginają reguły jeszcze dużo bardziej niż rząd poprzedni, te reguły konstytucyjne, których rzekomo mieli bronić.
Nie będzie z Konfederacji, bo państwo...
Więc przede wszystkim ta władza jest słabsza.
Nie będzie z Konfederacji, czyli jak rozumiem, to też jest oddanie pola przez was PiS-owi?
Ja chcę i pomogę Sławomirowi Mentzenowi, żeby wszedł do drugiej tury wyborów prezydenckich i te wybory wygrał.
Tak, ale pan widzi też badania, jakie one wyglądają.
Natomiast jeżeli są różne, nie znamy kandydatów, którzy będą z PiSu i z Platformy.
Pan miał dużo lepsze poparcie.
I cała kampania przed nami. Jeżeli ktoś uważa, że ma drugą turę w kieszeni, zanim wystawił kandydata, to gratuluję dobrego samopoczucia, natomiast wyborcy mogą spłatać niespodziankę jeszcze. Natomiast wracając do pani pytania, uważam, że hałaśliwość nie jest miarą siły. Obecnie opozycja jest dość silna, dlatego że ta większość jest niestabilna. W koalicji rządzącej nie mamy ani wspólnoty programowej, ani nie ma tam, tam jest aż 11 partii.
Ale ja wracam do pytania, panie marszałku. Kto powstrzyma rządzących, czy tych, czy następnych, jeśli wyłączamy bezpieczniki?
W tej chwili
Mamy słabą opozycję, bo pan mówi, PiS robił to samo, ciężko dzisiaj PiSowi. Wy jesteście walczyć, ponieważ przypomina im się argument, który...
nie powiedziałem, muszę sprostować, nie powiedziałem PiS robił to samo, powiedziałem, że mam déjà vu. Déjà vu, jeśli chodzi o tą filozofię naginania reguł, tak?
Ale pan powiedział... Rozumiem, ale Konfederacja mówiła PiS, PO, jedno zło.
To skandowali nasi sympatycy na wielu manifestacjach. Ja uważam, że właściwsza diagnoza to jest PiS, PO komplementarne zło. To znaczy te partie w swoich wadach niestety w pewien sposób się uzupełniają. One są złożone z różnych ludzi, mają trochę różne tendencje i programy, natomiast są komplementarne i zakleszczone w tym swoim wzajemnym jałowym sporze. To jest najgorsze.
To tym bardziej właśnie wracam do tego pytania, skoro opozycja jest słaba, ponieważ PiS robił różne rzeczy, które też się nie podobały opozycji wtedy, to dzisiaj trudniej jest występować w pozycji obrońcy demokracji.
Na opozycji jest...
I teraz wyborcy patrzą, na partie, które jeszcze nie rządziły, patrzą na Konfederację i zastanawiają się, dlaczego jesteście tak słabi.
To prawda. Na szczęście na opozycji jest też Konfederacja i uważam, że
Ale to pytanie już
jesteśmy po każdych wyborach nieco silniejsi, natomiast to oczywiście wyborcy decydują.
odpowiedz, tak, odpowie pan w postaci news i w wydarzeniach 24.
To wyborcy decydują, kto jaką siłą dysponuje w parlamencie.
Muszę niestety przerwać i wracamy za chwilę.
Dziękuję bardzo.
I powiedział pan, że jesteście nieco, nieco mocniejsi. Rzeczywiście jest to nieco, dlatego że oscylujecie ciągle w okolicach 10% w naszym sondażu dla wydarzeń. Zobaczmy to. Partia Szymona Hołowni, która uczestniczy we władzy i która robi rzeczy, które panu się bardzo nie podobają, pan to powiedział, jeśli chodzi o praworządność na przykład, o sędziów, jest przed wami.
No tak, zależy, który sondaż weźmiemy. Sondaże mają to do siebie, że się zmieniają.
Większość nie daje wam więcej niż kilkanaście procent. Czyli
To nie jest mało, pani redaktor, to jest wielki sukces. Przecież 6 lat temu nie było nas ani w parlamencie, ani w sondażach, więc ja myślę, że Konfederacja...
no to panie marszałku, z takim myśleniem, no, jeżeli chcecie być alternatywą, która...
Nie no, po prostu musimy być realistami przekształcenia systemów politycznych. Proszę popatrzeć, w państwach takich jak Włochy, Francja, Niemcy, partie alternatywnej prawicy zdetronizowały starą, zużytą i jałową centroprawicę, ale to zajęło w każdym z tych państw kilkanaście lat pracy politycznej. To nie jest tak, że pstrykniemy palcami i się zmienił system partyjny. Ludzie przenoszą swoje zaufanie z jednych na drugich powoli. To jest zdrowe. Byłbym zaniepokojony, gdyby społeczeństwo działało na takiej zasadzie, że dziś przyjdzie jakiś hochsztapler i wszyscy są za nim, jutro inny i są za nim. Ludzie przenoszą swoje zaufanie powoli. Ostatnie wybory pokazały, że wiele nowych osób obdarzyło nas zaufaniem.
Panie marszałku, Polacy...
Rozbudowaliśmy swoją bazę wyborczą, pozwoli pani, że dokończę, w średnim pokoleniu, po raz pierwszy odrobinę w starszym pokoleniu.
Tak, ale panie, ja chciałam zadać to pytanie o alternatywę. Rozumiem, oczywiście, to przyznałam panu rację troszkę, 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 troszkę więcej.
To jest progres, a nie słabość.
Natomiast Polacy chcą mieć alternatywę, patrzą na partie, które nie były jeszcze u władzy, szukają kogoś, kto mógłby doprowadzić do zgody. Dlaczego? Dlatego, że kiedy patrzymy na to, co robiło kiedyś PiS, dzisiaj chyba o krok dalej jednak, czy mi się wydaje, idzie obecna władza.
To zależy, którą kwestię weźmiemy. Jeżeli chodzi o wymiar sprawiedliwości, zapowiedzi ministra Bodnara idą dalej niż to, co robił minister Ziobro, natomiast jest on skrępowany wetem prezydenta, więc na razie to są tylko zapowiedzi, za wyjątkiem prokuratury, bo tam są działania i są one bezprawne.
Okej, dobrze, tak pan to ocenia. Na razie. I potem wróci... No tak. I potem wraca, załóżmy, do władzy znowu PiS, bo państwo idziecie bardzo powoli po kolejne punkty.
No, zobaczymy.
I I co mamy? I ciągle drepczemy w miejscu, nie rozwiązujemy najważniejszych dla Polski problemów, tylko dlatego, że nie ma porozumienia. Co pan zrobi, żeby zażegnać spór, który jest dzisiaj o sądownictwo? Pan jest częścią władzy tak naprawdę, pan jest wicemarszałkiem Sejmu.
Nie, nie, nie mieszajmy ludziom w głowach. Bycie wicemarszałkiem Sejmu polega na współprowadzeniu obrad i nie jest częścią władzy.
Jest
Jestem częścią opozycji. Jestem częścią opozycji.
częścią władzy ustawodawczej, ale jest pan wicemarszałkiem Sejmu.
Jasne, natomiast we władzy ustawodawczej rządzi większość, do której ja nie należę. Zarówno w prezydiach komisji,
Ona pana wybrała do prezydium.
zostałem wicemarszałkiem różnymi głosami i tych, którzy są w większości i opozycji.
Ale również koalicji.
Co ciekawe, miałem największe poparcie ze wszystkich wicemarszałków.
No właśnie.
Więc to być może pokazuje, że po prostu do tej roli, jeżeli chodzi o prowadzenie obrad, posłowie mnie akceptują. I nie mylmy kwestii porządkowych z kwestią władzy. Władzę w Sejmie stanowi marszałek Sejmu. Marszałkiem Sejmu jest Szymon Hołownia. To on ma wszystkie kompetencje na bazie regulaminu Sejmu. Rola wicemarszałków Sejmu jest pomocnicza. Dokładnie tak samo jest w komisjach sejmowych. Proszę zwrócić uwagę, przewodniczenie komisji sejmowej...
Panie marszałku, będę się upierała przy...
Proszę pozwolić, że dokończę moje rozumowanie.
Tak. Jest pan częścią władzy ustawodawczej.
Przewodniczenie komisji sejmowych.
Jest pan wicemarszałkiem.
W niektórych komisjach sejmowych PiS ma przewodniczących.
Rozmawia pan z marszałkiem.
Czy stwierdzi pani, że tymi dziedzinami życia państwowego rządzi PiS?
Tak. Tak, i mają więcej, ale mają więcej do powiedzenia, bo są przewodniczącymi.
No oczywiście nie, to byłby nonsens. Nie.
No oczywiście, oczywiście.
Nie mają większości w komisji i nie mają do powiedzenia nic więcej niż posłowie opozycji.
Ale jako przewodniczący ustalają porządek obrad komisji.
I co z tego wynika?
No właśnie pytanie jest do pana.
Nic.
Co pan może zrobić jako wicemarszałek Sejmu? Jeśli nic, to po co pan jest wicemarszałkiem, panie marszałku? Czy pan rozmawia z Szymonem Hołownią na przykład?
Panie redaktor, po to, żeby Sejm dobrze pracował, po to, żeby Sejm dobrze pracował, my potrzebujemy funkcjonalnych ciał demokratycznych w Polsce. I to się opiera na współpracy ludzi z różnych sił politycznych. Ja bym tego nie deprecjonował. Tak postawione pytanie deprecjonuje w ogóle sens parlamentaryzmu. Oczywiście moglibyśmy sobie ustanowić coś w rodzaju elekcyjnej dyktatury. Co kilka lat wybieramy kogoś, kto ma całość władzy i cała reszta jest niepotrzebna. Natomiast z jakiegoś powodu od kilkuset lat w Polsce wykształciliśmy tradycję parlamentaryzmu, czyli że ludzie mają swoją reprezentację. I również od pierwszej Rzeczpospolitej mamy tradycję marszałków, którzy prowadzą te obrady. Chodzi o to, żeby dyskusja miała dobrą jakość.
Panie marszałku, przyjął pan to stanowisko. PiS nie ma swojego wicemarszałka. Nie dostał, bo właśnie, bo nie chce.
Nie ma, bo nie chce. I powiedzmy to ludziom uczciwie. Nie ma, bo nie chce.
Pan chciał, więc nie dyskutujmy o czymś, no, co jest oczywiste. Jest pan bliżej władzy też w Sejmie, jest pan bliżej Szymona Hołowni na przykład. Polacy, jeszcze wracam do tego, chcą rozmawiać i chcą słyszeć o ważnych rzeczach, które dzieją się i powinny się dziać w Polsce. O CPK, sam pan o tym mówi. O CPK, no właśnie, i o rozwoju.
Jestem w zespole na rzecz budowy CPK.
A ciągle rozmawiamy o demokracji, o walce o demokrację. Teraz jest demokracja walcząca.
To trochę media narzucają agendę. My w Sejmie mamy bardzo wiele różnych zespołów. Na przykład dziś rano, zdaje się, ja uczestniczyłem w Komisji Spraw Zagranicznych na temat...
Czyli media winne znowu.
Tak, uważam, że media są winne, zajmując się przesadnie jednymi tematami, ignorując zupełnie inne. Na przykład dzisiaj w Sejmie mieliśmy zespół do spraw lotnictwa. Mają się zmienić podatki dotyczące lotnisk.
Panie marszałku, nie widzi pan w ogóle zagrożenia dla demokracji, nie widzi pan zagrożenia dla sądownictwa, dyscyplinarki.
I o tym prawdopodobnie nikt w mediach nie mówi.
Ta zapowiedź premiera, że on będzie łamał prawo, to nie jest zagrożenie dla wszystkich, to nie jest ważny temat?
Widzę zagrożenie, natomiast zagrożenia gospodarcze są moim zdaniem jeszcze istotniejsze, dlatego że wierzę, że tak jak było 8 lat gadania, że PiS niszczy demokrację, po czym nastąpiły wybory i PiS oddał władzę, wierzę, że będzie tak samo z tą władzą. Czyli będzie dużo gadania, że niszczą demokrację, po czym jak przegrają wybory, to przyjdzie ktoś kolejny. Natomiast ze zniszczeniami gospodarki, które się odbywają, ze zwolnieniami, z spadkiem siły nabywczej pensji, z masową imigracją, która jest konkurencją dla Polaków na rynku pracy i powoduje spadek bezpieczeństwa. My z tym wszystkim zostaniemy. Więc uważam, że musimy widzieć prawidłową gradację zagrożeń i uważam, że media mają przechył w kierunku dramatyzowania, że w Polsce...
Nie, no panie marszałku, jeżeli pan, oczywiście, ale zwalanie wszystkiego, na pewno zwalanie wszystkiego na media, tak.
Mam prawo do swojej opinii, ale mam prawo do swojej opinii, tak? Więc uważam, że media mają przechył w kierunku dramatyzowania, że w Polsce jest coś nie tak z demokracją, a za mało się myśli o sprawach gospodarczych czy o polskiej
Czyli politycy nie dramatyzują, tylko dramatyzują media. Jeżeli pan chce tak uważać, to oczywiście sędziowie też uważają.
politycy zawodowo dramatyzują. Dwie główne partie wokół tego zrobiły swój cały przekaz, tak?
Sędziowie, którzy mówią, że jest zamach na konstytucję i to też przesadzają, rozumiem. Nie ma zamachu na konstytucję, nie ma zamachu na demokrację.
Jest zamach na pojedyncze artykuły Konstytucji.
I co pan z tym zrobi?
A w Konstytucji tych artykułów jest z ponad 200, jeśli dobrze pamiętam.
Pójdzie pan protestować w związku z tym z PiS-em?
Złożyliśmy doniesienie do prokuratury o popełnieniu przestępstwa przez premiera, przez tak zwane wycofanie kontrasygnaty.
O wycofanie podpisu.
Uważamy, że to jest przestępstwo przekroczenia uprawnień przez premiera.
A pójdzie pan i Konfederacja protestować razem z Prawem i Sprawiedliwością, bo może początkiem jakiegoś rozmawiania byłoby rozmawianie, jeśli chodzi o opozycję i zgoda na opozycji.
Ja zachęcam, żeby wszyscy, którzy chcą wspólnie manifestować, przyszli na przykład 11 listopada na Marsz Niepodległości. To jest impreza ekumeniczna. Ludzie popierający różne partie, czy nawet działający w nich mogą się spotkać. Natomiast pomiędzy świętami narodowymi, na których spotykamy się jako Polacy, także jako politycy, każda partia organizuje swoje własne wydarzenia i jakby nie widzę powodu, żebym wzmacniał moich rywali, chodząc na ich imprezy. No to byłoby nielogiczne.
A są jakieś rozmowy, jeśli chodzi o opozycję? Bo ja mówię, silna opozycja to jest jeden z bezpieczników.
Dzisiaj rozmawialiśmy na przykład na Komisji Spraw Zagranicznych o nominacjach ambasadorskich.
Jeśli
Także są.
jest tutaj zgoda?
Parlament pracuje. Nie wydaje mi się. Każda partia ma swoją opinię. Na przykład dzisiaj, jeżeli chodzi o głosowania nad kandydatami na ambasadorów, głosowaliśmy różnie.
No właśnie. Mam jeszcze pytanie dotyczące Niemiec. Czy opozycja pilnuje sprawy granic? Czy my dowiadujemy się, jeśli chodzi o te granice, co się dzieje na naszych granicach, bo Niemcy zamykają swoje i oczywiście przesyłają uchodźców z Niemiec również do Polski. Czy my mamy informację dotyczącą liczby tych osób, które przyjeżdżają do nas?
Czy wy się domagacie takich informacji od rządu?
Złożyłem w tej sprawie interpelację do ministra spraw wewnętrznych po pierwszych informacjach o tym, że Niemcy podrzucają nam imigrantów, a polskie służby, takie jak Straż Graniczna, ich nie odbierają. Założyliśmy w Sejmie specjalny zespół w tej sprawie. Zachęcam posłów innych, żeby do tego zespołu dołączyli. Także tak monitorujemy te kwestie. Monitorujemy również nadużycia przy polityce migracyjnej, które były na ogromną skalę. W Komisji Śledczej, w której reprezentuje nas poseł Krzysztof Mulawa, w Komisji Śledczej do spraw afery wizowej i będziemy w Sejmie pracować nad uszczelnieniem prawa, bo uszczelnienie granic musi się zaczynać od uszczelnienia prawa. Jeżeli mieliśmy prawo i ciągle częściowo mamy, które pozwala wjeżdżać do Polski prawie każdemu, kto chce, wypełni kilka kwitów, to Polska jest po prostu państwem korytarzem. I Niemcy zaczęli z tego korzystać.
Tak, no jest to duży temat, oczywiście.
Zwracam też uwagę, że jak się tylko pojawiły pierwsze informacje o tym, że Niemcy na naszą stronę przerzucają imigrantów, wezwaliśmy rząd do ustanowienia kontroli, po prostu przywrócenia po naszej stronie.
Jest to duży temat.
Czyli to, co w tej chwili robią Niemcy, my już kilka miesięcy temu wzywaliśmy, żeby zrobił polski rząd.
No właśnie. I co z tego wynika? Z tego wezwania.
Uniki. W naszej ocenie rząd ma proniemiecką linię, w związku z czym unika jakiejkolwiek konfrontacji z Niemcami i po prostu przyzwala im na przerzucanie na nasze terytorium tych imigrantów. W tej chwili właściwie mamy tylko z niemieckiej strony informacje o tym, ilu ich faktycznie jest i według tych ostatnich informacji, które widziałem, tylko w tym roku to jest kilka tysięcy osób.
Panie marszałku, to jeszcze wracam do pytania, czy pan rozmawia z marszałkiem Szymonem Hołownią o sprawach właśnie, które dzieją się w Polsce, o tym, co zrobić, żeby było więcej rozmowy o tych sprawach, o których mówiliśmy, i o gospodarczych, i o sprawach niemieckich. Czy rozmawiacie w ogóle o tym, o czym rozmawiają Polacy, którzy chcą zgody, którzy chcą też budowania, jeśli chodzi o sprawę sądownictwa też, reformy, ale rzeczywistej reformy wymiaru sprawiedliwości.
Myślę, że tyle co z politykami z innych partii. Uczestniczę oczywiście tak jak politycy wszystkich partii w konwentach seniorów i jako członek Prezydium Sejmu w Prezydium Sejmu. To są głównie rozmowy o planowaniu prac Sejmu, czyli jakie tematy wchodzą na agendę, w jakiej kolejności będziemy obradować nad kolejnymi projektami. Dziś na przykład nasz projekt, pierwsze czytanie miał o urlopach dla mam wcześniaków, więc zajmujemy się najróżniejszymi sprawami i dużymi, i troszkę mniejszymi, ale też ważnymi.
I na koniec to jak pan widzi reformę wymiaru sprawiedliwości?
I
W jaki sposób?
nie ma żadnej reformy. Nie ma żadnej reformy.
No właśnie.
<laughs> Mamy zapowiedzi. Mam nadzieję, że te zapowiedzi nie zostaną zrealizowane. Mamy nadzieję, że te zapowiedzi nie zostaną zrealizowane.
Jak rozumiem, będzie pan się sprzeciwiał i powstrzymacie.
Będziemy głosować przeciw. Natomiast główny sposób na zablokowanie tego to, żeby wygrał wybory prezydenckie człowiek spoza obozu platformerskiego, który po prostu tego nie podpisze.